Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj temat spedytor, część trzecia. Wymyśliłem sobie formułę, że będę to robił w samochodzie. W końcu spedytor, w końcu transport, w końcu jakiś pojazd. Wszystko to się składa w całość. Ostatnie moje dwa filmiki na temat spedycji. Linki znajdziecie w opisie tego filmu na dole. Cieszą się dosyć dużą popularnością. Także stwierdziłem, że dobrze, skoro chcecie, skoro wam się to podoba, to będę ten temat kontynuował. Natomiast dzisiaj część trzecia. Omówimy sobie załadunek. Die Ladung to jest ładunek, Ladestelle to jest miejsce załadunku. Wszystkie tematy związane właśnie z załadunkiem, jakie mogą być problemy, jakie trudności i tak dalej. Po tych dwóch filmach stanęliśmy w punkcie, że ja jako spedytor dostaję Auftrag, zlecenie. Dostać Auftrag, dostać <laughs> zlecenie to jest Auftrag bekommen. Czyli ja mogę powiedzieć jako spedytor, ich habe einen Auftrag bekommen. Dostałem zlecenie. Zwykle zlecenie dostajemy per fax, faksem. Czyli całość brzmi, ich habe Auftrag per Fax bekommen. I teraz co robi z tym dalej? No, wysyła dane do kierowcy, żeby kierowca wiedział, gdzie jechać. Czyli spedytor wysyła miejsce załadunku do kierowcy. Der Fahrer schickt die Ladestelle an den Fahrer. Kierowca dostaje to zlecenie. Der Fahrer bekommt den Auftrag. No, będąc precyzyjnym, dostaje miejsce załadunku, also bekommt die Ladestelle. O 9 miał się wtorek rozładowywać w Wiedniu z Polski, jechać na załadunek do Sankt Pölten, po 2 godzinach załadunek o 11 i jechać do Włoch na środę rozładunek. Nie? Kierowca mi dzwoni, jest na rozładunku w tym Wiedniu, ma się ładować w Sankt Pölten do Włoch. Co się dzieje? Kierowca mówi, jest problem. A ja mówię, co się stało? Nie dojadę, ponieważ jest Stau, jest korek. I będę na rozładunku o 11. Przy czym rozładunek będzie o 11 we Wiedniu, a on miał być o 11 na załadunku już w Sankt Pölten. Przesuwa mi się załadunek ten Sankt Pölten do Włoch, nie? No to nie da rady być na 11, no to sama godzina, to będzie co najmniej na pierwszą, na drugą. Jeszcze jakaś pauza mu wyjdzie.
I dzwonimy do tej spedycji, od której dostaliśmy Sankt Pölten Mediolan, Sankt Pölten Mailand. I mówimy tak. Der Fahrer kommt nicht rechtzeitig. Nie przyjedzie na czas. Leider, niestety. Er kommt erst, on przyjedzie dopiero. No i teraz strzelamy, nie? 1 Uhr, 2 Uhr. O pierwszej, o drugiej godzinie. Warto to dogadać z kierowcą, czy faktycznie o tej godzinie przyjedzie, czy by tak już, jak się spóźni, to żeby się nie spóźnił dwa razy, tak? Że spóźnił się na załadunek pierwotny i potem ten ustalony awaryjny też miałby się spóźnić. No to już nie jest fajne. Powody, dlaczego kierowca może się spóźnić na załadunek. Może być Stau, korek. Czyli es gibt Stau, jest korek. Es gab Stau, był korek. Dlatego kierowca nie przyjechał na czas. Deswegen ist der Fahrer nicht rechtzeitig gekommen. Innym powodem spóźnienia kierowcy jest, można nazwać to eine Panne. Der Fahrer hat eine Panne. Miał problem z samochodem. Panne to jest defekt, to jest uszkodzenie, czyli samochód się zepsuł. Można użyć czasownika kaputt gehen, zepsuć się. Der LKW ist kaputt gegangen. Można to nazwać, że technische Probleme, że problemy techniczne hatte der Fahrer, miał kierowca. Okej. A propos właśnie tłumaczeń, dlaczego kierowca nie dojedzie na czas, też możemy oczywiście powiedzieć, wspomnieć, er musste eine Pause machen. Musiał robić pauzę. Er hat eine Pause gemacht. Zrobił pauzę. Ale może być Schnee, śnieg. Es schneit, pada śnieg. Es hat geschneit, padał śnieg. Es ist glatt, jest ślisko. Es war glatt, było ślisko. Kierowca nie mógł szybko jechać. Der Fahrer konnte nicht schnell fahren. Dlatego przyjechał później. Deswegen ist er zu spät gekommen. To jest w kontekście dosłownie znaczenie przyjechał za późno. Tak się mówi. Przyjechał za późno, w sensie tłumaczymy to na polski, spóźnił się. Er ist zu spät gekommen. Spóźnił się.